Ogromnie weselę się w Panu. Dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia, okrył mnie płaszczem sprawiedliwości. Drodzy uczestnicy tej uroczystości, tego naszego święta, w którym w szczególny spo-, w które w szczególny sposób modlitwą otaczamy osoby życia konsekrowanego. Drodzy księża biskupi, księże biskupie Edwardzie i Krzysztofie, czcigodne prezbiterium, księże Henryku proboszczu tej katedry Matki Kościołów naszej diecezji, księże infułacie Antoni, wikariuszu biskupi do spraw życia konsekrowanego wraz z referentami diecezjalnymi siostrą Celiną, ojcem Rafałem. Drogie osoby życia konsekrowanego, w szczególny sposób drogie siostry nowicjuszki, będące na drodze rozeznania i przygotowania do przyjęcia konsekracji, łączące się z nami, jak wspomniałem na początku, siostry klaryski i karmelitanki z zakonów kontemplacyjnych, łączący się z nami za sprawą medialnego przekazu, siostry i bracia w Chrystusie Panu. W przededniu święta Ofiarowania Pańskiego, które Kościół obchodzi drugiego lutego, gdy przeżywamy na nowo to, co wydarzyło się w świątyni jerozolimskiej, Najświętsza Maryja wraz z Józefem ofiarowała Dzieciątko Jezus Bogu Ojcu, a Symeon ogłosił, że nowonarodzony Syn Boży jest świadkiem, światłem świata i Zbawicielem narodów. Gromadzimy się jak co roku z okazji Światowego Dnia Życia Konsekrowanego i dziękujemy Panu Bogu za ten dzień. I aż zadziwienie przeżywamy, że choć życie konsekrowane w Kościele ma tak długą historię, to Światowy Dzień obchodzimy dopiero od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i to za sprawą drogiego naszym sercom papieża świętego Jana Pawła drugiego. Przywołajmy, choć dziś liturgiści każą nam zatrzymać się nad tajemnicą obecności niepokalanej w życiu Kościoła, także nad tym, nad tą niezwykłą wymową związaną z jutrzejszym świętem, które także jest świętem maryjnym i jak w polskiej tradycji się przyjęło, nazywamy je także świętem Matki Bożej Gromnicznej. To dlatego nie pozwalają nam dzisiaj jeszcze zapalić przynoszonych zwykle także na Dzień Życia Konsekrowanego gromnic, ale może tym lepiej będziemy mieli dwudniowe święto. Dzisiaj tu w tej diecezjalnej wspólnocie, a jutro w naszych wspólnotach parafialnych.
Uwypuklamy w ten sposób fakt przyniesienia przez Maryję małego Jezusa do świątyni. Obchodom takim towarzyszyła zawsze procesja ze świecami i przypomnieniem tego wydarzenia są właśnie także przez nas celebrowane takie liturgiczne wydarzenia. W czasie ofiarowania starzec Symeon wziął na swoje ręce Pana Jezusa i wypowiedział prorocze słowa: Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Wybiegamy ku jutrzejszemu dniowi i wymowie tego święta właśnie ze względu na te słowa Symeona, bo one nam, osobom życia konsekrowanego, jeszcze bardziej mają uzmysłowić, że jako pielgrzymi nadziei mamy wybrać się na spotkanie z tym, który jest oświeceniem pogan i który jest chwałą ludu Twego. Dlatego właśnie przeżywamy ten czas święta osób życia konsekrowanego, aby samemu jeszcze bardziej przejąć się tym powołaniem do spotkania ze światłością świata i uczynienia z tej światłości najpierw chwały swojego życia, radości naszego powołania, a potem dzielenia się z innymi. Niejednokrotnie słyszę rozmowy odpowiedzialnych za formację zakonną, którzy przywołują różne rozmowy tych, którzy z tymi, którzy odkrywają swoje powołanie i mówią, że pierwszą miarą kwalifikującą do potwierdzenia tego, że to powołanie jest autentyczne, a odczuwane, odczuwany wewnętrzny głos nie jest mirażem, jest to, że temu odkryciu towarzyszy radość ducha, radość serca. Smutek jest jakąś dyskwalifikacją, która albo znaczy, że rozminęliśmy się z powołaniem, albo że go w ogóle nie mamy. Dlatego szczególnego znaczenia nabierają te słowa dzisiaj nam przeczytane. Ogromnie weselę się w Panu, dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia. Te szaty zbawienia przyodziewa Bóg wszystkich. Wszystkim nam jest dana ta szansa skorzystania z tego dzieła zbawienia. Osoby życia konsekrowanego jednak wstępują na drogę ślubów, na drogę czystości, ubóstwa i posłuszeństwa, po to, aby zrobić jak najwięcej, by się z tym powołaniem do zbawienia nie rozminąć. W ten właśnie sposób stajecie się, drodzy siostry i bracia, szczególnym znakiem dla współczesnego świata, dla którego już same słowa czystość, ubóstwo, posłuszeństwo wywołują grymas na twarzy, by nie powiedzieć wewnętrzne zniechęcenie. A dla nas stają się one nie tylko jakąś szczególną drogą do świętości, ale też i drogą do całkowitej wolności, która pozwala jeszcze pełniej odkryć, jak bardzo Bóg ukochał człowieka. Że te ludzkie zabiegi, które podejmujemy, które, jak to widzimy, często rozglądając się wokół świat, siebie, prowadzą człowieka w beznadzieję, paradoksalnie, a nie wcale w objęcia szczęścia, stają się dla nas jeszcze bardziej zachętą do tego, by z tych ślubów zrobić nie wyrzeczenie, ale właśnie ofiarę. Stąd ta zbieżność przeżywanego Światowego Dnia Osób Życia Konsekrowana, Konsekrowanego i Święta Ofiarowania Pańskiego. Kościół powszechny obchodzi ten ustanowiony przez świętego Jana Pawła drugiego Dzień Życia Konsekrowanego po to, by w pierwszym rzędzie modlić się za osoby, które właśnie nazywamy tym mianem, które są osobami konsekrowanymi. Ten dzień nie jest jakimś wewnętrznym świętem osób konsekrowanych. To jest dzień, który w zamyśle Ojca Świętego został dany Kościołowi po to, abyśmy osobami konsekrowanymi się ucieszyli, ich obecność odkryli. Warto więc w tym momencie, zanim pomyślimy o własnej drodze życia konsekrowanego, przywołać te wydarzenia z naszego życia, w którym właśnie były szczególnie obecne osoby konsekrowane. Zróbmy taką życiową wycieczkę. Sam osobiście po raz pierwszy spotkałem się w taki znaczący sposób na katechezie dla przedszkolaków. Cudowna siostra Aniceta, grubiutka, zawsze z uśmiechniętą twarzą, czerwonymi policzkami i serdecznym głosem mówiąca o tym, jak dobry jest Pan Jezus i jak w Matce Bożej mamy szczególne wsparcie. To zapamiętały słowa na całe życie. Potem katecheza Wspinaliśmy się dzięki siostrom zakonnym po stopniach nie tylko wiedzy, ale i życia religijnego. Zapraszały do udziału w grupach duszpasterskich, oazie. Nie można jednak w moim przynajmniej wypadku nie wspomnieć najważniejszej osoby życia konsekrowanego. Siostry, która była praktycznie obecna od pierwszych dni ministrantury jako zakrystianka. Uczyła nas, dopełniając tego, co dowiedzie, dowiadywaliśmy się na zbiórkach, jak należy dobrze służyć, jak ważny jest ołtarz, jak niezwykłym miejscem jest Kościół. I nie mówiła tego słowami. Mówiła te, to swoją postawą. Nauczyła nas odmawiać brewiarz. Kiedy sama klękała, by długie dziękczynienie mimo wielu zajęć po mszy świętej odprawiać, klękaliśmy obok niej. Jakoś było nam głupio jej nie naśladować. Dzisiaj po upływie lat wiem, że zawdzięczam jej bardzo wiele. Pewnie po rodzicach i seminarium najwięcej. Możemy przywołać te siostry, które może czasami towarzyszyły naszym chorym w hospicjach, albo widzieliśmy, jak idą do potrzebujących, które po prostu towarzyszyły tym ludziom, którzy chcieli porozmawiać z kobiecą, właściwą sobie delikatnością, ale też i bez pośpiechu, co często nam, mężczyznom, niestety jest dane. Możemy przywołać te różne wydarzenia, w których spotkaliśmy siostry, także w salach katechetycznych, różnego rodzaju miejscach przestrzeni publicznej, ale nade wszystko w naszych parafiach i kościołach. I czynimy dzisiaj to po to, aby zrobić z tego hymn wdzięczności. By ta modlitwa podziękowania nie była formalizmem, ale była przywołaniem bardzo konkretnych doświadczeń ze strony tych, którzy wiedli życie konsekrowane. Nie tylko złożyli śluby, ale też nimi żyli. Chcę zaprosić do drugiej wycieczki, pielgrzymki życiowej. Skoro pielgrzymi nadziei, to sięgnijmy do korzeń na, korzeni naszego powołania. Kiedy pierwszy raz usłyszeliśmy, że mam być, że Pan Bóg mnie powołuje, że może powinnam być siostrą, bratem, ojcem, właśnie w zakonie, w zgromadzeniu. To ważne, by wracać do swoich korzeni. Jan Paweł drugi, gdy wprowadził po raz pierwszy ten obchody Światowego Dnia Osób Życia Konsekrowanego, właśnie wtedy powiedział, że obok modlitwy Kościoła za osoby konsekrowane, obok ucieszenia się, docenienia i zauważenia osób konsekrowanych, tak ważne jest, by ci, którzy są osobami konsekrowanymi, nieustannie odnawiali w sobie tę tożsamość osób konsekrowanych. Historia pokazuje, że w każdym czasie są ludzie, którzy na wzór ewangelicznej Marii pragną obrać lepszą cząstkę. Podejmują życie w czystości, ubóstwie i posłuszeństwie, by sercem czystym i niepodzielnym służyć Chrystusowi i bliźnim. Historia ukazuje, że życie w czystości, ubóstwie i posłuszeństwie pozwala także na osiągnięcie miłości doskonałej, niczym niezniewolonej, niewyrachowanej, nienastawionej na poklask czy logistyczny sukces. W adhortacji apostolskiej Via Consecrata Jan Paweł drugi pisał: życie konsekrowane znajduje się w samym sercu Kościoła jako element o decydującym znaczeniu dla jego misji, ponieważ wyraża najgłębszą istotę powołania chrześcijańskiego oraz dążenie całego życia, oblubienicy do zjednoczenia z jedynym oblubieńcem. Dlatego noszą siostry zakonne obrączki. Często małe dzieci najlepiej to zauważają i pytają, dlaczego ta obrączka na palcu siostry. Siostry nigdy nie zmarnują takiej okazji i tego pytania, by dokładnie wytłumaczyć, skąd ta obrączka i dla kogo. Dzisiaj, kiedy przeżywamy rok święty dwóch tysięcy dwudziestu pięciu lat od narodzin Chrystusa, kiedy zaproszeni jesteśmy z całą wspólnotą Kościoła do stawania się pielgrzymami nadziei, papież Franciszek do was, drogie osoby życia konsekrowanego, wymagając jeszcze więcej, przez to wyrażając swój jeszcze większy szacun-, większy szacunek wobec was, dodaje: na drodze pokoju. W ten sposób jeszcze bardziej rozwija to przesłanie Roku Świętego, pokazując, że człowiek, że człowiek, który odkrywa w sobie nadzieję, także zbiera obfite żniwo tej nadziei, której otworzył drzwi swego serca, swego życia. I jednym z owoców przyjętej do swego życia nadziei jest pokój. Od samego początku osoby konsekrowane były, ale także mamy nadzieję, że tak będzie, będą pielgrzymami nadziei. Są tymi, którzy niosą miłość Boga do każdego człowieka. To, co wyróżnia osoby konsekrowane, to towarzyszenie innym na drodze codziennego życia, na drodze wiary. Dlatego być pielgrzymem nadziei to przede wszystkim być zwiastunem dobrej nowiny dla każdego człowieka.
Jesteśmy ludźmi. Śluby są dla ludzi, nie dla aniołów, choć pewnie mają szansę już niemal na ziemi z człowieka zrobić anioła. Zadajemy sobie zatem pytanie, czy właśnie tak jesteśmy za pan brat z tymi ślubami czystości, posłuszeństwa, ubóstwa. To prawda, że żyjemy w czasach, w których ogromną rolę odgrywa odniesienie do tego, co nas otacza. Chcemy wiedzieć, czym żyje świat, ale czy robimy to po to, by się z nim utożsamiać, czy bardziej po to, by diagnozując to, co w świecie dobre i to, co bolesne, wyjść naprzeciw? Kiedyś ktoś powiedział, czym różnią się pasterze od polityków czy różnego rodzaju społecznych działaczy. Pasterz jest postawiony przez opatrzność na czele, ma prowadzić powierzoną mu wspólnotę, ma wiedzieć, dokąd mają zaprowadzić, tak by pewnie tym, którzy mu zaufali, doprowadzić ich do celu. Ci drudzy przyglądają się temu, gdzie idzie cała grupa ludzka, po to, by być z nimi, by go polubili, by na niego zagłosowali, broń Boże, by się nim nie narazić. To zupełnie inne wektory ludzkiej aktywności. Dzisiaj uświadamiamy sobie, że jako osoby konsekrowane właśnie jesteśmy powołani do takiego odkrywania ojcostwa, macierzyństwa, który jest mierzoną, jest mierzony miarą odpowiedzialności za ludzi nam powierzonych. Jest jakimś zagrożeniem, że ślub czystości, ubóstwa, posłuszeństwa może być dla nas żółwią skorupą, która nie tyle nas do świata przyklei i pomoże światowym bolączkom zaradzić, ile raczej przed tym światem nas zamknie w przytulnych, zacisznych klasztorach i domach. Niech więc rozpiera nas odkrywanie macierzyństwa, ojcostwa przekładające się na niesienie tej nadziei współczesnemu światu. Wiem, że to nie jest łatwe. Sam tego ostatnio zwłaszcza doświadczam, gdy musisz tłumaczyć nawet to, co oczywiste i niejednokrotnie nie widzisz z drugiej strony dobrej woli. To właśnie dlatego trzeba nam nie stracić tej nadziei, która sprawi, że mimo ludzkich dolegliwości, mimo ludzkiej kondycji, Nie zrezygnujemy z tego, do czego zostaliśmy powołani. Nie będziemy się rozczulać nad tym, że świat jest inny, że nas nie rozumie. Tak jak nie rozczula się kochająca matka czy kochający ojciec, tylko spełnia to, co do niego należy, by dzieciom zapewnić dobry rozwój, nauczyć żyć, kochać i wierzyć. Dzisiaj czytaliśmy fragment Ewangelii, który konfrontuje ludzkie myślenie z zamysłem Bożym wychodzącym dalej, niż to postrzega człowiek. Pozornie może się nam wydawać, że postępowanie Jezusa, o którym mowa w dzisiejszej Ewangelii, to akt nieposłuszeństwa. Tymczasem On, mając zaledwie dwanaście lat, ujawnia niezwykłą dojrzałość i ukazuje swoje powołanie. Być w tym, co jest mego Ojca. Świątynia Jerozolimska, w której według wiary Izraela mieszka Boża chwała, jest tylko obrazem tego, co należy do Boga. Dla Jezusa będzie to wola Ojca, którą podjął w doskonałym posłuszeństwie wynikającym z miłości. Tego posłuszeństwa uczył się także od swojej ziemskiej matki i opiekuna Józefa w domu w Nazarecie. Słowa tegorocznego hasła Pielgrzymi Nadziei na drodze pokoju są wezwaniem wszystkich osób konsekrowanych na świecie do pojednania, nawrócenia i sakramentalnej pokuty, a także do solidarności, sprawiedliwości i radości w służbie Bogu. To właśnie dlatego dzisiaj stajemy do wspólnej modlitwy, aby prawdziwe posłuszeństwo odkryć jako dar naszego życia ofiarowany Bogu, Kościołowi, drugiemu człowiekowi, aby dar czystości ofiarować jako jeszcze głębsze zaślubiny z tym, który jest samą miłością, ale nie uczynić tego egoizmu we dwoje, pomiędzy mną a Panem Bogiem, ale zrobić z tego płodną miłość, dzięki której ci, którzy są wokół nas, będą widzieli, że są w zasięgu oddziaływania tej oblubieńczej miłości. Ubóstwo to coś, co na dzisiejsze czasy jest szczególnym darem, kiedy ludzie przeliczają wszystko, nawet miłość na pieniądze. Wtedy dar ubóstwa staje się szczególnie wymowny. Może na początku dla wielu niezrozumiały, ale z czasem, gdy okazuje się, że ubóstwo to nie tylko wyrzeczenie się posiadania materialnych środków, ale to także bezinteresowna miłość i pomoc, okazuje się, że niekoniecznie takie dary nie są do zapłacenia, bo ci, którzy prawdziwie ofiarują swoje serce, swoje życie, właśnie bezinteresownie, jak obiecał Chrystus, stokroć więcej otrzymują. Czy doświadczyłeś właśnie tego zwrotu miłości ofiarowanej oblubieńcowi i jego Kościołowi? Jeżeli tak, to jesteś na dobrej drodze. Jeżeli nie, to właśnie dziś jest taki kolejny czas nam ofiarowany, aby radując się tym powołaniem do życia konsekrowanego, odnowić w nawiązaniu do tych ponawianych w naszych wspólnotach ślubów te przyrzeczenia i nadać im w naszym życiu jeszcze głębszy sens, jeszcze pełniejsze brzmienie. Panie Jezu, prawdziwe posłuszeństwo nie jest sprzeczne z wolnością, a czystość nie kłóci się z miłością, wręcz przeciwnie, ją wydobywa. Ubóstwo nie jest pogardą dla rzeczy, ale jeszcze pełniejszym z nich korzystaniem. Dodaj mi sił, bym pamiętał, że ofiarowałeś to każdemu z nas z miłości. Amen.